A dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj jesteśmy na vlogu pierwszym na tym kanale z kolegą Andrzejem. Zaprosił mnie na mecz żużla i, i zdecydował, żeby nagrać z tego bloga.
We Wrocławiu.
Więc idziemy do auta i widzimy się już na stadionie. Zobaczcie, jakie korki się robią we Wrocławiu. No tutaj się powoli problem robi z, doja- z dojazdem.
Ale jeszcze okej.
No jeszcze jest dobrze wszystko. Dobra, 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 ja to wam muszę pokazać. Było widać Sky Tower i patrzcie, to jest zdjęcie. Dobra, informuję was, że jesteśmy niedaleko stadionu.
Już zaparkowaliśmy.
Zaparko- zaparkowaliśmy auto.
Patrzcie, ile ludzi.
No jest w cholerę dużo aut. N- Nie będę pokazywać, bo tak to rejestrację pokażę, ale...
Ale rejestracji nie przejmuj się.
Albo dobra. Ale jest masakryczna wielka ilość e, tych aut. Więc ogólnie widzimy się już na stadionie, skoro jesteśmy blisko. Dobra, jesteśmy już. E, Akademia Wychowania Fizycznego we Wrocławiu, Stadion Olimpijski.
Chodź tam do galerii prawo.
Idziemy teraz na szybko i zaraz będziemy na stadionie. No jednak się zatrzymaliśmy, bo były takie bardzo fajne rowerki. Ja nie nagrywałem siebie jak jeszcze, bo ja nie pokazuję twarzy, ale tutaj patrzcie, jak Andrzej, normalnie profesjonalista. Spokojnie, Andrzej. Dobra, to teraz cięcie, jak ja będę jeździć. Niestety więcej nagrań nie nagrałem, więc od razu jesteśmy na meczu. Patrzcie.
Okej, wyszliśmy już z meczu. Tam jest stadion. Jeszcze, jeszcze grają, bo wyszedliśmy dwa biegi wcześniej. Idziemy właśnie. No, wyszedliśmy szybciej, żeby korków nie było. Zaraz będziemy jechali i może jeszcze coś dla was dogramy. No, a na razie to chyba wszystko.
Złamać rękę, bo
A no i nie dodałem, że Wrocław wygrał mecz. To wiemy, bo jak wychodziłem, było czterdzieści cztery do dwudziestu ośmiu. Wrocław wygrywa. I to jest już w ogóle trad- tradycja.
to strasznie wygrywa.
To jest tradycja, to już jest taka nominacja jak Max Verstappen, ale Wrocław tak czy inaczej, co by się nie wydarzyło, musi wygrać.
No.
Słabo im się połamał zawodnik, jak się wywalił.
No. Z Zielonej Góry też się zawodnik wywalił, ale życie każdego zawodnika jest tak samo ważne, mimo to, że nie kibicujemy im. O, właśnie jadą chyba. No. Butelka wybucha. <laughs> Jesteśmy, już wyszliśmy.
To robi taki głośny dźwięk, bo to ogólnie się rozkręca tutaj.
No, idziemy, idziemy.
A ta butelka zaraz głowę straci, patrz.
No i... No i idziemy, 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 idziemy. Idziemy, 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 idziemy i nie dojdziemy.
Spokojnie, aż tak daleko nie jest. Jumpscare to był.
Patrzcie, jaki kawał drogi. Dla moich...
Przecież to jest dwadzieścia metrów.
Dla moich nóg to jest przynajmniej straszny kawał drogi. Jestem leniwy jak świnia.
No dobra, dobra, to jest koniec filmu, bo ktoś prosił w komentarzach, to niedługo będzie filmik ze Stumble Guysa, bo e, użytkownik jakiś prosił, albo już użytkownica, więc pa!